Dzień dobry, cześć i czołem. I z tego miejsca mogę Wam nagrać kawałeczek odnośnie tej rolki, jak płynąłem. Pokazałem Wam, jak płynie statek za oknem morze, a z tyłu za mną pasażerowie oddający zawartość żołądka do woreczków. Ja wiem, że dobra rolka by była i oglądalność byłaby naprawdę w tysiącach albo i setkach tysięcy, gdybym pokazał, jak ci goście na tym pokładzie to oddają do tych woreczków. Ale myślę, że to jest za bardzo intymne i takich rzeczy nie powinno się pokazywać. Zacznę najpierw od innej sprawy. Będzie smutno. Wybrałem się na rejs oglądać wieloryby. Jeszcze jak byłem w Los Canales. Tam zapakowałem się razem z ekipą z Polski. Wsiedliśmy sobie na katamarana. No i jak to w takich sytuacjach, wiadomo, facet dopełnia do końca, ale w miarę bezpiecznie, że każdy miał miejsce siedzące, każdy miał się czego trzymać, no ale tak na full tego katamarana zapakował. Taki jeden z większych katamaranów. Tam w porcie były większe, ale to chyba bardzo prywatne, bo nie takie, że dowożenia ludzi. No i co? Część ekipy załadowała się na dziób, bo będą fajne widoki. Ja z ekipą, z którą byłem, zaproponowałem, żebyśmy się załadowali na tył, że będzie bezpieczniej. No i za portem, jak się minęło główki portu, no to fajnie. Dlaczego? No bo skacze, krótkie fale, radość, szczególnie na dziobie, hurra, haha, fajnie jest. Było piwo za darmo, woda za darmo, więc można było pić. Więc chłopaki na dziobie, tam była młoda ekipa, od razu ciach, jedno, drugie, trzecie, walą te piwo. No ale wiecie, za trochę dalej w morze, fale dłuższe, większe i zaczęło być trochę słabo. No i w pewnym momencie, tak po godzinie płynięcia, sytuacja wygląda w ten sposób. Ileż można siedzieć na dziobie i cały czas podskakiwać i czuć odrywające się wnętrzności. Więc coraz więcej ludzi schodziło w centrum pokładu. Dalej, niektórym robiło się niedobrze. Więc coraz więcej osób siedziało z woreczkami. Ekipa na pokładzie cały czas biegała, rozdawała woreczki. I teraz pomyślcie sobie, jest wam niedobrze, dostajecie taki plastikowy woreczek, taki typowy na śmieci, prawda, tylko że związywany. Nachylacie się i czujecie ten obrzydliwy, nagrzany plastik. Weź się teraz dopiero powstrzymaj. Trudno, trudno. No i w co? Miejsce z tyłu, miejsce przy sterówce, całe zapakowane zaczyna być ludźmi. W środku przy sterówce to jeden przez drugiego tylko napełnia ten woreczek. Człowiek jest pod wrażeniem, pewnie oni również, ile można napełnić woreczków, tak? Jeden, dobra, no, ale drugi, trzeci. Człowiek nie wie, że ma tyle zawartości nawet w sobie, prawda? Niektórzy chyba kolację nawet oddali.
A na burtach siedzą już nieweseli, smutni, tak, pasażerowie, którzy patrzą się na horyzont i <laughs> zastanawiają się, kiedy będzie ich kolej, bo też im jest już niedobrze. No i tak po 2 godzinach szukania tych wielorybów nie było. Owszem, jeden delfin pokazał gdzieś na horyzoncie płetwę, gdzieś płynął jakiś żółw, ale ten żółw to bardziej wyglądał jak jakaś plamka, bardziej pokazywali niż ludzie to widzieli, tak samo z tym delfinem. No i tak po 2 godzinach widać było, że większość na pokładzie ma już totalnie dosyć, zastanawia się, kiedy przypłynąć w ogóle do brzegu, kiedy to się skończy, nie ma delfinów. No i kapitan podpływa do laguny. I teraz, kto nigdy nie był w dryfie na takiej łódce, nie wie, co to jest. Łódka wchodzi w dryf i dopiero się zaczyna. Jak jest dryf, to ci, którzy już trzymali od 2 godzin, to co? Worek! Jechanie. Ci, którzy byli już po wszystkim, jeszcze gorzej, tak? Głowa boli, jest paskudnie, obrzydliwie, tak? W gardle drapie. Wszyscy zadowoleni na tej łodzi. I co? Bo mieliśmy popływać. I tam z piątka czy szóstka młodych ludzi, hop, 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 do wody, po drabinkach pływają, a reszta się patrzy na nich i o Jezu, kiedy to się skończy, kiedy do tego do portu dopłyniemy. No więc pomyślcie, za czym zapłacicie grube pieniądze za pływanie i zwiedzanie, bo może macie chorobę morską i 4 godziny cierpienia na pokładzie za własne, ciężko zarobione pieniądze, to może nie jest najlepszy sposób na spędzenie wolnego czasu. A teraz o transporcie na La Palma. No, nie to, żeby jakoś bardzo bujało. No, pływałem promami i trochę wiem, jak to wygląda, ale widocznie większość to była ludzie, którzy nie płynęli. No i teraz ja uwielbiam tę sytuację. Wchodzą wszyscy na pokład tego promu i co? Od razu kolejeczka. Do czego? Do kawy, ciasteczek, rozsiadają się, hi, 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 ha, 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 kawkę se piją, papu amciu, tak? Wypływa z portu, na początku spokojnie, ale zaczyna się odsłaniać z jednej strony, z drugiej strony wyspa, fale zaczynają być długie i nie to, że jakieś wielkie. I nagle się zaczyna. No i tam słychać, że ludzie tam sobie radzą jak mogą, obsługa biega w tą i we w te, czasami podskoczy ten prom, tak? I co? Ci, którzy byli na dziobie, już nie ma ich na dziobie. Wszyscy schodzą się już z dziobu, bo tam pięknie widać, jak się płynie. Już mają dosyć dziobu, już schodzą tutaj. Ci, którzy jedli, to już nie chcą nic jeść, już nic. Obsługa biega naokoło, tam naprawdę jest sporo miejsc siedzących. Biega naokoło, rozdaje woreczki, rozdaje serwetki do wycierania. I wiecie co?
Naprawdę smutny widok, jak szczególnie panie, eleganckie damy, tak, zrobione, tu włos, tu paznokieć, tu ubrane, tak, jadą sobie na wypoczynek, tak, na przejażdżkę, tak, i co? I zmęczone, umordowane, z tym workiem, tak, trzymające włosy. Smutny widok i tak większość na pokładzie. Co więcej, to trochę trwa, więc człowiek idzie do toalety i co? Wszystkie toalety nieczynne. Dlaczego? No bo faceci to chojraki, nie pójdą po woreczek, tylko walą w toalety, tak? Więc woda z tych toalet się wali, tak? Bo kible zapchane, zlewy zapchane, nic nie zrobisz. Obsługa już pozamykała później wszystkie toalety, już zabroniła wchodzić do toalet, tak? Pełno osób, które z tymi workami, tak? Tylko ręce się podnoszą, podchodzi obsługa, daje worek, zabiera następny, zakręca, tak? I tak 3 godziny rejsu. No i to tyle z dziwnych wiadomości. Trzymajcie się, na razie, pa, pozdrawiam.